<clears throat> 11 radnych. Tak więc obrady naszej sesji są prawomocne. Witam na dzisiejszej sesji pana wójta, witam panią sekretarz, witam panią zastępcę skarbnika. Dzisiejsza sesja poświęcona jest między innymi sprawozdaniu z działalności klubów sportowych, dlatego bardzo gorąco na dzisiejszej sesji witam przedstawicieli naszych klubów sportowych. Witam panią prezes Naprzód Syrynia, panią Anitę Pawełek. Witam panią Joannę Królczyk, która tutaj reprezentuje Klub Sportowy Wypoczynek Buków. Witam pana prezesa Klubu Sportowego Odra Nieboczowy w osobie Andrzeja Szulca. Witam panie, które reprezentują Stowarzyszenie Dystans. Witam sołtysów naszych sołectw. Witam panią kierownik OPS-u. Witam przedstawicieli referatów Urzędu Gminy. Witam dyrektorki naszych placówek oświatowych. Jest z nami również pani dyrektor biblioteki. Witam panią dyrektor. Witam wszystkie koleżanki i kolegów radnych. Witam wszystkich państwa, którzy śledzą naszą relację online. Przepraszam bardzo, jest z nami również pan prezes Klubu Sportowego MKS Gmina Lubomia. Dzisiaj pan Jarosław występuje w podwójnej roli jako dyrektor GOKSiR-u i jako prezes Klubu Sportowego MKS Gmina Lubomia. Bardzo serdecznie witam. Proszę państwa, jeżeli chodzi o porządek obrad, to został on Państwu przedstawiony w zawiadomieniach, które wysłałem o zawiadomieniach o zwołaniu sesji. Jednakże tego porządku obrad chciałem wprowadzić zmianę w punkcie 7, a mianowicie w punkcie 7a proponuję wprowadzić projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 34/219/221 Rady Gminy Lubomia z dnia 25 maja 2021 roku w sprawie przejęcia regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Lubomia. Kto z Państwa radnych jest za taką zmianą, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Ktoś z Państwa jest przeciw? Dziękuję. W punkcie 7b <clears throat> zmiana polegałaby na wprowadzeniu projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 34 rzymskie przez 220 przez 2021 Rady Gminy Lubomia z dnia 27 maja 2021 roku w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów w zamian za uiszczoną przez właściciela nieruchomości opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem takiej zmiany? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Ktoś jest przeciw? Dziękuję. Proszę Państwa, ponieważ wszyscy radni jednogłośnie <clears throat> zaaprobowali te zmiany, tak więc punkt siódmy został rozszerzony o dwa podpunkty i w sumie składa się z czterech podpunktów. W podpunkcie C będzie zmiana uchwały budżetowej Gminy Lubomia, a w podpunkcie D zmiana wieloletniej prognozy finansowej Gminy Lubomia na lata 2023-2033. Tak więc będziemy już teraz procedować zgodnie z nowym porządkiem obrad. Proszę bardzo, radny Siódmok, proszę tam przekazać ten porządek obrad. Można tutaj radnym, może to będzie pomocne przy obradach. Proszę bardzo. Proszę, rozdaj to. To może być pomocne potem przy tym. Dobrze, proszę Państwa, przechodzimy do punktu trzeciego, a mianowicie przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji, to jest z dnia 29 czerwca 2023 roku. Taki protokół został wyłożony w biurze Rady. Do tego protokołu nikt nie wniósł uwag. Tak więc protokół został przeze mnie podpisany i uważam protokół za przyjęty. Proszę Państwa, punkt czwarty. <clears throat> Sprawozdania z działalności klubów sportowych oraz stowarzyszeń za rok 2022 działających na terenie gminy Lubomia. Proszę Państwa, otrzymaliśmy w materiałach sesyjnych sprawozdania pisemne złożone przez kluby sportowe i przez stowarzyszenia. Mogli się Państwo radni z tym zapoznać. W tej chwili pozwoliłem sobie na sesję zaprosić prezesów lub przedstawicieli tych klubów sportowych, ponieważ działalność tych klubów, stowarzyszeń jest bardzo ważna dla naszego środowiska. Wiecie Państwo, jak to jest trudne zadanie utrzymywać w dobrym, powiem tak, kondycji takie stowarzyszenia, kluby sportowe, aby tutaj zrzeszać członków. Dlatego też myślę, że warto tutaj w dyskusji podzielić się pewnymi spostrzeżeniami czy uwagami, które mamy w stosunku do tych klubów, stowarzyszeń. Na terenie naszej gminy Lubomia działają cztery kluby sportowe oparte o piłkę nożną seniorską. Jest to Silesia Lubomia, Naprzód Syrynia, Odra Nieboczowy i Wypoczynek Buków. Jest drużyna Klub Sportowy MKS Gminy Lubomia, który zrzesza młodzież, dzieci, starsze dzieci, młodsze, co w sprawozdaniu pan prezes dokładnie przedstawił, jakie tam te roczniki, drużyny w jakich rocznikach działają. No i jest jeszcze Stowarzyszenie Dystans, do którego ja osobiście mam wielki szacunek, bo Dystans proponuje tak jakby trochę inną formę wypoczynku niż kluby sportowe, te typowo piłkarskie. Jest to forma głównie w postaci biegania, również i chodzenia z przyrządami, jakim są te popularne kijki. Tych przedstawicieli ja bardzo często, może że wszyscy bardzo często spotykamy na naszych drogach, na naszych ścieżkach, w lesie, gdzie biegają, no ale też również spełniają bardzo fajną funkcję promocji naszej gminy, bo biorą udział już w takich poważniejszych imprezach, w biegach, chociażby maraton w Krakowie. Zresztą też tego dowiedzieliśmy się ze sprawozdania, gdzie nasi przedstawiciele biegną i no, ukończą maraton i zajmują jakieś tam swoje miejsce, pobijają swoje rekordy życiowe, swoje wyzwania, które sobie przed sobą stawiają. Jest to bardzo fajna rzecz i myślę, że warto tutaj mocno kibicować temu stowarzyszeniu, aby jak najdłużej w tej dobrej formie mogli tutaj dla nas działać. Proszę Państwa, tym przemową niejako już rozpocząłem dyskusję nad sprawozdaniem, dlatego proszę bardzo, czy radni mają jakieś pytania do przedstawicieli klubów sportowych, czy też może państwo prezesi, czy przedstawiciele klubów mają jakieś tematy, które chcieliby tutaj na forum sesji podnieść, to bardzo proszę. Proszę bardzo. Radny Błaszczok, proszę. Mamy jakiś problem techniczny?
Jest. Szanowni Państwo, Myślę, że tutaj, co pan przewodniczący powiedział, należą się wielkie uznania dla działaczy, którzy prowadzą kluby sportowe i również klub Dystans, bo jest to ich jakby indywidualna, taka bezinteresowna rzecz. Robią to za darmo, także na pewno należą się za to wielkie słowa uznania. W tych raportach jest widać szczegółowo wszystko opisane. Tutaj z góry chciałbym podziękować wszystkim prezesom, zarządom, ale tu głównie ich rodzinom, bo jakby się ich rodziny, powiedzmy, na to nie zgodziły, no to wiadomo, nie można pewnych rzeczy ciągnąć, robić, pracować. Wszystkim klubom za rozgrywki, zajęte miejsca, a szczególnie tutaj Syryni i Lubomi za wywalczone awansy do klasy okręgowej. Rywalizacja była dosyć zacięta, powiem, no bo troszkę to podokręg zmienił. Było to bardzo, bardzo ciekawe. Ja mam jedno pytanie do pani prezes Syryni. Ilu zawodników jest w klubie spoza gminy Lubomia? Bo jedynie tego nie znalazłem w tym sprawozdaniu. Także ja mam tyle. Dziękuję.
Czy pani prezes odpowie, tak? Od razu? Proszę bardzo, proszę. Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania odnośnie działania klubów? Ja mam takie może pytanie po w sprawozdaniu, które w jednym sprawozdaniu, ale chyba to było z Syryni, jest takie stwierdzenie, że w porozumieniu ze Śląskim Związkiem Piłki Nożnej można zgłaszać juniorów z MKS-u do naszych drużyn seniorskich, tak by no, mogą powiedzmy w trakcie sezonu grać w tych drużynach seniorskich, które występują na różne szczeblu rozrywkowym, no bo mamy drużynę i w A-klasie, mieliśmy i w A-klasie, i teraz w B-klasie. I pytanie z tego typu, pytanie mam następujące, czy z tego skorzystały kluby do tej pory, czy były takie próby, jak to bym powiedział, adaptacji tych piłkarzy juniorów do klubów seniorskich? Proszę bardzo. Czy któryś z prezesów? Pani Króliczek, proszę.
Teraz w tym roku zostaliśmy z pięcioma zawodnikami bez trenera.
Udało się stworzyć drużynę, pięciu lata na piłkę i wynik nie właśnie. A tak się
Czyli rozumiem, że tylko klub z Bukowa z tego skorzystał, tak? I klub z Nieboczów też, tak? Rozumiem. Mhm. Czy pan prezes chciałby zabrać głos? Proszę bardzo. Krzysztofie, włącz tam panu prezesowi. Już jest, proszę.
Klub Nieboczowy za zeszły sezon miał jednego zawodnika, a na ten sezon teraz, od 12 sierpnia będzie miał pięciu.
Dobrze. Czy jeszcze ktoś chciałby? Pan wójt, proszę bardzo.
Ja też serdecznie dziękuję wszystkim społecznikom. Ze swojej strony chcę powiedzieć, że jako samorząd gminny dokładamy wszelkich starań, żebyście mieli gdzie trenować i to, myślę, widać doskonale. I także w bazie technicznej, jak również w aktywności. No, sześć klubów na pięć wsi. Mimo iż, powiedzmy, każda wieś ma również dom kultury, także można powiedzieć, kultura i sport w tej chwili, kultura kiedyś szwankowała, no to naprawdę mamy na bardzo wysokim poziomie. Zawsze wójtowie mi mówią, ale to tu kosztuje. Mówię, nie szkodzi, ludzie, ważne, żeby mieli co robić, choć niektórzy też narzekają, że jeszcze nie mają co robić, ale to czasem człowiek nie dogodzi, ale mając boiska trawiaste, mając stadion całoroczny, kilka siłowni na terenie gminy, także hale sportowe, żeby w zimie ćwiczyć. Myślę, że na gminę niespełna 8-tysięczną ze świeczką szukać w Polsce takich gmin, które tyle dla tego sportu i kultury zrobiły. Także ja się cieszę, że to nie idzie na marne, że również jest aktywność. Staramy się również na bieżącą działalność dawać dotacje na dobrym poziomie. Może każdy klub musi coś jeszcze wypracować, jakichś własnych środków, ale myślę, że są to również dość dobre, tak jak powiedziałem, może nie na najwyższym, ale na dobrym poziomie. Większość zazdrości tych pieniędzy. No, również wyniki. W tym roku dwa awanse i trzecia drużyna to otarła się, mówię o Nieboczowach, bo Lubomia i Syrynia awans, Nieboczowy, no niedużo brakowało, bratobójczy pojedynek w gminie, który zakończył się zwycięstwem akurat Lubomi, która przeszła do finału. Syrynia bezpośredni awans, Buków, mimo iż mała wieś, dzięki działaczom, tu dzięki tu obecnej Pani Królczyk i kilku działaczom jeszcze innym. Wszystko się to obraca. Młodzieżowy Klub Sportowy Gmina Lubomia, który no dość trudno startował, bo drużynom, klubom, ludowym klubom sportowym było trudno się przyzwyczaić, żeby grać bez młodzieży, ale badając tu demografię, populację tej młodzieży, doszedłem do wniosku, że na dłuższą metę nie ma to sensu i były poważne problemy, żeby skompletować jakieś drużyny młodzieżowe. W tej chwili na ile mamy tej młodzieży, to jest to skupione w jednym klubie i to też historia pokazała rację tego mojego pomysłu. Oczywiście nie obsłuży ten klub, mówiąc w cudzysłowie, wszystkich naszych seniorskich klubów, bo nie ma tyle młodzieży, ale jak już słychać, kilkanaście praktycznie osób zasila kluby seniorskie. Młodzieżowy Klub Sportowy zdobył najpierw brązową odznakę PZPN-u, teraz srebrną odznakę PZPN-u. To są również pieniądze, to nie są jakieś takie blaszki za to, że za uśmiech, za znajomości. To naprawdę trzeba dysponować nie tylko zawodnikami, bazą, trenerami, uprawnieniami, fachowością w przeprowadzaniu treningów. Takie odznaki to niewiele ma klubów. Na przykład srebrną odznakę ma znana, słynna Akademia imienia Łukasza Piszczka. I my też mamy srebrną odznakę. Także na te 5 lat działalności myślę, że też ten klub rozwija się bardzo dobrze. 4/5, jeżeli dobrze liczę, to są zawodnicy z terenu naszej gminy, młodzież, dzieci, fachowa kadra, jeszcze w większości z wykształceniem również nie tylko sportowym, ale i w zakresie wychowawczym. Także myślę, że jak to wszystko jeszcze złączyć z kulturą, że również dziewczynki mają co robić, tańczyć, tam jest ponad 200 dzieci i młodzieży płci żeńskiej, no to oczywiście można sobie wymyślać różne rzeczy, natomiast, że tam jeszcze by coś trzeba było, nawet tam chyba kurs samoobrony był, różne formy, można też iść do spa. Jeżeli jeszcze ktoś powie, że tu można coś więcej zrobić, to sensem oczywiście, bo można różne rzeczy, szklane domy budować, no to się zdziwię. Natomiast no wiadomo, dla niektórych nie ma takiego zajęcia, żeby się podjęli go, wolą narzekać. Również powiedziałem o bazie, tu już dzięki inwencji działaczy sportowych, ale też i pieniądzom gminnym jest gruntownie remontowany i myślę, w tym roku skończymy budynek Syryni. Częściowo zaczęliśmy już również, jeśli chodzi o remont Lubomi, w tej chwili robimy projekt. To myślę, że gdzieś rok, dwa i też ten budynek będzie w bardzo dobrym stanie, także i od strony technicznej, i od strony aktywności, i od strony bieżącej działalności, wspierania i waszych również tych wysiłków jako działaczy idzie nam to, myślę, dobrze. Dziękuję i gratuluję.
Dziękuję panu wójtowi za zabranie głosu. Czy ktoś z państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Radna Frydrych, proszę.
Ja do przedstawicielek klubu Dystans, bo fajna inicjatywa się też wytworzyła w celu propagowania biegów. No bo jak popatrzymy się na te imprezy, które odbywają się na terenie gminy Lubomia, czy to były biegi przed dożynkami, tak zwane przesiedleńcze, czy o puchar sołtysa Grabówki, czy ten łączony z jazdą na rowerze, to no widzimy, że ta, powiedzmy, średnia wieku jest powyżej 40 i ciężko jest zachęcić po prostu małe dzieci i młodzież do biegania, a jest to fajna sprawa. I bardzo fajną taką inicjatywą w tamtym roku był ten bieg w Bukowie, te 600 metrów, rywalizacja szkół pomiędzy Lubomią i Syrynią. Więc można by było, tak z mojej strony taka prośba jeszcze troszeczkę bardziej zacieśnić z szkołami tą współpracę. Jest trener, który tam też te młode talenty wyłapuje przy okazji tych zawodów wszystkich, więc można by było też rozpropagować to bieganie, bo o ile MKS spełnia taką dużą rolę i no faktycznie dość sporo, bardzo dużo dzieci uczestniczy w tych zajęciach z piłki nożnej. No dziewczynki, tak jak już tu pan wójt wspomniał, tańczą. Jest to też forma ruchu, ale może żeby to bieganie tak całkowicie nie zamarło i żeby była też kontynuacja, może po prostu nawiązać taką współpracę z szkołami, tak może trochę też szybciej przed tymi planowanymi zawodami, żeby te dzieci też się mogły przygotować, żeby ich też nie zrazić, bo no mówię, ci, co grają w piłkę nożną, to za bardzo nie chcą biegać i no nie ma już w zasadzie skąd tych dzieci brać, ale jest jeszcze potencjał, żeby zachęcić następne osoby do tej aktywności fizycznej. Dziękuję.
Dziękuję pani Frydrych. Myślę, że cenna uwaga. Dystans, nie bać się dzwonić do dyrektorów, odwiedzać w gabinetach. <laughs> Proszę bardzo, pani chciała zabrać głos? Udzielam, proszę.
Oczywiście dystans ma tutaj na uwadze, sam zresztą zaczął taką inicjatywę, żeby jednak te dzieci angażować do tego biegania. Jest dużo dzieci, które nie gra w piłkę nożną, które tej piłki też nie lubi i wybiera inne sporty. Stąd też taki pomysł na to, żeby te dzieci angażować do biegów. Oczywiście myślę, że tutaj z jedną szkołą, jak i z drugą szkołą, z paniami dyrektor będziemy w kontakcie i myślę, że szybciej też, jeżeli damy znać, to te dzieci będą przygotowane. Nas troszeczkę ogranicza wiek dzieci, które w takich biegach mogą brać udział. Natomiast mamy w planach angażować dzieci czy to do sztafet, czy do różnych innych, czy do duatlonu. Tak samo tutaj dzieci mogą jak najbardziej brać ten udział. Oczywiście będziemy wcześniej informować, tak żeby dzieci zdążyły się do tego przygotować, żeby też poczuły tą adrenalinę, bo to wiadomo, jak do maratonu się przygotowujemy, to jest to określony czas, który jest potrzebny jednak, żeby do tego się przygotować. Także myślę, że w tym następnym roku będzie tego udziału dzieci dużo więcej, zwłaszcza że nasze dzieci klubowiczów chętnie biorą udział, one żyją tymi zawodami razem z nami, one na te zawody z nami jeżdżą, także już tutaj wyrywają się wręcz do tych zawodów i oczywiście mamy nadzieję, że też szkoły pomogą nam w tym propagowaniu tej dyscypliny biegania, czy też chodzenia z kijkami, czy roweru, żeby jeszcze bardziej te dzieci, które nie wybierają jednak piłki nożnej, zachęcać do innych dyscyplin. Dziękuję.
No, dziękuję bardzo. Dziękuję. To już taka trochę deklaracja, ale jak najbardziej cenna. Proszę bardzo, czy są jeszcze jakieś pytania? Pan wójt tutaj poruszył bardzo istotny temat, temat finansowania klubów sportowych. Na pewno to finansowanie z poziomu naszego urzędu jest bardzo duże, jest bardzo wysokie, bo popatrzymy na działalność, a jeszcze są środki na utrzymanie inwestycji w infrastrukturę, jak budynki, boiska. Jest bardzo, tych pieniędzy jest stosunkowo dużo. Natomiast my wiemy wszyscy, myślę, że wszyscy sobie zdajemy sprawę, że to i tak jest mało, bo pani prezes Syryni udzieliła bardzo fajnego, obszernego wywiadu dla lokalnej prasy, gdzie również bardzo delikatnie, inteligentnie poruszyła ten temat finansowania. Musimy sobie zdać sprawę, że bez lokalnego wsparcia no nie ma możliwości, żeby klub reprezentował jakiś wyższy poziom rozgrywkowy. Ja tutaj mam na myśli już nawet tę klasę okręgową, czy nawet te rozgrywki w klasie A, ponieważ no, my to widzimy, co się dzieje obok nas. Jeżeli popatrzymy, że nie tak dawno zespół z Gorzyc zrezygnował z gry, bo po prostu nie spięło się im to finansowo. Zespół, teraz jak czytam, z Raszczyc, zespół ze Skrzyszowa, Inne kluby się rozwiązały. Dlaczego się rozwiązały? Są dwa najważniejsze aspekty. Pierwszy to są finanse, bo się to nie spinało, bo każdy chce pieniądze, żeby jak ma grać. A drugi aspekt to jest aspekt no, braku zawodników na rynku. Taka jest prawda, proszę Państwa. W tej chwili jeszcze w gminie Lubomia działają 4 seniorskie kluby, tak? Ale ja nie wiem, czy za parę lat ten potencjał nasz tutaj gospodarczy, ludnościowy będzie na to, żeby te 4 kluby mogły działać. Ja chylę głęboko czoło przed działaczami, że na dzień dzisiejszy te 4 kluby działają. I to na dobrym poziomie, bo dobrym poziomie. Tylko pamiętajmy, że fajnie się działa, jak jest atmosfera w klubie. Atmosfera w klubie jest kiedy? Jak są wyniki. Jak nie ma wyników, to to wszystko siada. I wtedy się zaczynają problemy. Dlatego życzę Państwu tej wspaniałej atmosfery. Gratuluję oczywiście tych wyników, które osiągnęliście w tym roku, w roku rozrywkowym, bo 2 awanse i prawie 3, no nie dało się. Musiała jedna drużyna odpaść, bo to tak regulamin akurat padło na Nieboczowy, no ale pan prezes głowy nie spuszcza, widzę, że ma pomysły na dalszą działalność i bardzo fajnie. Będziemy dalej Nieboczowom kibicować i żeby się wam tam jak najlepiej wiodło. Dlatego bardzo z tego miejsca dziękuję za to zaangażowanie, za to, że to utrzymujecie na dobrym poziomie. Nasze kluby, zarówno te kluby piłkarskie, jak i ten klub biegaczy, tak? Chyba dobrze będzie bardziej poprawnie biegaczy czy biegowy. No i gratuluję tych wszystkich wyników, które osiągacie, no bo one są naprawdę, naprawdę dobre. Proszę Państwa, jeżeli już nie ma żadnych pytań ani chęci zabrania głosu w tym temacie, to uważam punkt czwarty naszych obrad za wyczerpany, ale niczym przejdziemy do punktu piątego, proszę Państwa, ogłaszam 15 minut przerwy na kawę i słodki poczęstunek, ponieważ no, niedawno obchodziłem okrągłą rocznicę, więc wszystkich zapraszam.